Witajcie moi mili, z tej strony wróżka Kalina. Zapraszam Was na nową wizję, jak i również zachęcam do wróżb indywidualnych, horoskopów, oczyszczań, odcinań tutaj karm rodowych pokoleniowych oraz do zakupu talizmanu ochronnego od złej energii. Proszę Was o subskrypcję, łapki w górę, komentarze, bądźcie razem ze mną. Zaczynamy! Oczyszczamy energię. Niech mój Archanioł Stróż połączy się z Archaniołem Wszechświata. Niech mi podpowie, co będzie w najbliższym czasie się działo ważnego. Dobrze, rozłożymy najpierw karty. Polska, najbliższy czas. Jakie ważne wydarzenia przed nami. Coś idzie wraz z podmuchem. Rozgorzeje się pewna sytuacja na świecie, o której będzie głośno. Oszczędność pieniędzy na jakiejś inwestycji, która okaże się w późniejszym czasie nietrafna, felerna, tak jakby ze złych materiałów ktoś coś zrobił, bo oszczędzał i tu niestety jakby odbije się coś na tej inwestycji. Pretensje do innych krajów.
O niedopilnowanie czegoś, czy oskarżanie pewnej spółki, podwykonawców, którzy się tym zajmowali. E, gawrony, które dużo obiecywały, a w zamian hmm, jakby coś było nietrafnego. Podział spółki, ale też rozwiązanie pewnej spółki. Jakiś konflikt poprzez inwestycje. E, oczekiwanie na wyjście z sytuacji, ale tak jakby była pustka przy tym, od, jak to powiedzieć, e, pustka, ktoś oczekuje na coś, tak? Na jakby poukładanie się pewnych spraw, a tutaj jednak nic nie będzie dobrego, czyli jest strata. Łączy się to wszystko z kartą pewnych inwestycji związanych z kartą domu, z ciepłem, ogrzewaniem, prądem, no nie wiem, jakimiś mediami, wiecie. Karta domu po prostu się pokazuje lub jakieś materiały. Może to chodzi też o kruszce, którymi się pali. Może o gaz. Hmm. No, tak mi tu przychodzi taka wizja do głowy, więc Wam e, to mówię, tak? A zobaczymy, co to w ogóle jest. E, słuchajcie, moi drodzy, hmm, co dalej? E, pokazuje się tutaj e, ciąg dalszy. Pełno pułapek. E, pułapek związanych, słuchajcie, z transportem e, żywności. Ja bym to tak powiedziała. Żywności, tym, co daje życie.
Może to być żywność, woda, no to, co daje, jeszcze raz podkreślam, to, co daje życie, tak mi się tu nasuwa. Jest karta diabła, pewien podstęp w tym transporcie. Jakiś papier. Rozgorzeje sytuacja na rynku gospodarczym. Jakiś przewrót. Na świecie jakby za jakiś czas umocniła się jakaś waluta. Trochę i strata na tej walucie, ale jakieś umocnienie przez jakąś sytuację. Jest to mocna jakaś waluta kojarząca się z kartą tutaj takiej, takiego ognia, czyli taka jest ciepła waluta. Mocna walu- waluta, która ma przewagę, albo będzie miała przewagę mm, znaczącą w świecie, w jakimś etapie tam, w przyszłości. Kuriozalna sytuacja na świecie związana, związana z oszczędzaniem jest tutaj yy, jakby jedni o drugie się bili. Tutaj kłótnie takie yy, w ogóle są w świecie, tak jakby internet mi się pokazuje, jakieś zakłócenia może łączności trans- podczas transportu czegoś do świata. Opłacenie yy, kogoś, znaczy jakby powiedzieć, yy, ja to tak widzę, yy, jakby służby, tak? Czyli tak, tacy ludzie na wysokiej pozycji, yy, no i to służby mi się pokazuje, jakby opłacenie yy, i nadanie nowego znaczenia yy, Pod względem militarnym dla służb. Może coś y, powstanie, jakaś, słuchajcie, grupa, y, tak jakby jakaś militarna, która, jakiś oddział mi się kojarzy, który będzie y, się zajmował pracami nad czymś, nad kontrolowaniem czegoś. Y, I tutaj jest jakaś spółka. Spółka, która y, nie będzie do końca dobrą spółką. Dużo za to ktoś oberwie i jest w tym dużo sztuka manipulacji. Czyli w stworzeniu tej grupy, tak jakby ta grupa, później się to na tych ludziach odbiło, co są w tej grupie. E, tak? Wejście świata w drugi etap. Hmm. Rozpoczęcie się czegoś większego pod przykrywką jakichś drobnostek. Idźmy dalej. A sama się zastanawiam nad tą wizją, bo tak mi tutaj myśli przychodziły do głowy bardzo szybko i yy, nawet tego tak nie analizując, ale widocznie taka energia chce coś podpowiedzieć nam. Dobrze. To wizja dla Polski i świata. I zobaczmy mapkę. Jeszcze, jeszcze tak energię. Nad mapką Polska. Najbliższy czas. Energią wszystkich pasm. Polska.
Ktoś z czegoś nie wytrzyma w pewnym momencie w Polsce i będzie oskarżał rząd albo kogoś w rządzie na wysokim szczeblu o jakieś poniesione mm, straty kraju, ludzi. Coś mi energia mówi Żyrardów. Jest taka miejscowość. E, gdzie jest taka miejscowość? E, <laughs> no nic, no tak energia powiedziała, widocznie jakieś wydarzenie się za tym kryje. Żyrardów? Chciałabym sprawdzić na internecie, akurat no nie mam przy sobie telefonu komórkowego. No nic, dobra, idziemy dalej. Polsko, co będziecie czekać w najbliższym czasie? Kuriozum pewnej sytuacji. Bardzo się kręci na Zamość i mówi mi uciekinierzy. Zamość. Ojej, mocno do tego Zamościa tu się... Mhm. Ukrywające się pewne grupy przestępcze mm. na terenie kraju, coś takiego. Jakieś siatki, komórki. Yy. Zamość. Ja muszę sobie później rozłożyć karty. Co to jest? Yy.
Wiatrołap. Wiatrołap. Najbliższe gminy i okolice. Coś będą odbierać. Najbliższe gminy i okolice. Coś będą odbierać. Mhm. Dobra, zobaczmy e, teraz Ukrainę. Coś się niesie. Coś się niesie. Mm. Może to chodzi o powietrze. Koło tej elektrowni dalej niezbyt dobrze odczuwam. W ogóle tak odbieram to z energii, że e, tam coś się wydarzyło i mm, my do końca o tym nie wiemy. Zostaniemy później poinformowani za jakiś czas, ale kiedy będzie ważny moment, e, to nie. E, kiedy powinniśmy o czymś wiedzieć. E, I hmm, takie jakby, słuchajcie, słowo mi przychodzi na myśl, że nie wiem, daj coś z tą dziesiątką mi się kojarzy, że jakieś utrzymanie stanu gotowości. I październik, podwójne skażenie. Tylko ja to tak odbieram, że yy, będzie coś ogromnie nagłośnione, tak? Wielki boom. Yy, ale mniejsze szkody będą niż w tym momencie, jak nas nie informują o czymś. Tak to odbieram. Ale jak będzie, nie wiem, kochani, to są wróżby, pamiętajcie o tym. Tylko moja intuicja, energia, która mi podpowiada. Na pewno warto się jakoś tam zabezpieczyć, jak tam możemy, tak? Ale No, pewne komplikacje w tej elektrowni. I coś się niesie, moim zdaniem. Na Białorusi jakaś obłuda. W Polsce analiza danych, analiza danych, ale tak, że ludzi będą bardzo weryfikować, za niedługo kontrolować. No już to robią, ale to jakaś będzie inna analiza, może coś zostanie wprowadzonego, coś nowego, e, jakiś system. Też mi się kojarzy jakaś sinusoida. Hmm. No nic, zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy, co to się wydarzy. Zobaczymy jeszcze, jaka tutaj jest, moi drodzy, energia. Tylko zrobimy w ten sposób. Polska, świat. Polska, świat. Przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Przeszłość, teraźniejszość, przyszłość. No i zobaczmy, co mamy. Przeszłość, wielopłaszczyznowość. Istnieje wiele warstw, wymiarów sytuacji lub oso- osobie, o którą pytasz. Czyli w przeszłości pewne wydarzenia w świecie już jakby zostały przygotowane i one tylko jakby teraz się kumulują, bardziej narastają i będą miały wpływ i różne konsekwencje na nadchodzące wydarzenia. To tak e, Jak taki, jak taka, jakby to porównać, jak czyrak, tak? Który nabiera, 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 nabrzmiewa i nagle jest, że tak powiem, w fazie po prostu już obrzmienia i eksplozji. <laughs> Natomiast teraźniejszość, czułe emocje, czas wzmożonych emocji i wrażliwości wymaga dodatkowej troski o siebie i łagodności. Mm. Moim zdaniem teraźniejszość to jest taki czas, gdzie dużo jest zawirowań w świecie, emocji, które e, są dobre, złe, e, tu jest plątanina różnych uczuć, e, jak i również stresu, niepowodzeń, e, zmartwień ludzkich. E, I teraz, e, jakby Wam to powiedzieć, tutaj e, coś już nabrzmiało, a teraz się to uwalnia, po prostu powoli się uwalnia, tworząc różne emocje, nowe zdarzenia, e, różne nieoczekiwane sytuacje. Natomiast przyszłość Polski, świata, pozostań silny w wierze. Pozytywny wynik jest zależny od zachowania pozytywnego nastawienia. E, moim zdaniem pozytywny wynik jest zależny od różnych zdarzeń, zachowań na arenie światowej, e, czyli za niedługo okaże się, o co tak naprawdę chodzi w tym wszystkim, w tej całej grze, układance. E, no tu mamy tak, takiego czyraka, który nabrzmiewa. Tutaj uwalniają się różne emocje w teraźniejszości i jakby przyszłość pokaże jakby, jakby osąd tej całej sytuacji. Takie mam wrażenie, moi drodzy. Jeszcze karta z run. Przyszłość, Polska, świat. I tak, kochani, widzicie, co się dzieje. Różne takie niepokojące sytuacje są. Dobrze, już Wam mówię.
Opuszczenie, brak opieki duchowej, niebezpieczeństwo, przymus oporu, trudne relacje z partnerem, ostrzeżenie przed działaniem spowodowanym rozpaczą. E, czyli no jest jakieś ostrzeżenie od kart, ostrzeżenie, że coś może niedobrego się wydarzyć, gdzie e, tutaj jakby przyszłość nam pokaże, o co naprawdę w tym wszystkim chodzi. Tak według mnie e, karty przekazują. Moi drodzy, e, to by było na tyle z dzisiejszej wizji. Pozdrawiam Was, e, korzystajcie e, tutaj jeszcze ze spokojnego czasu. E, Dużo takich dobrych chwil Wam życzę, pełnych radości, ciepła i dobrych uczuć. Do usłyszenia.